Okej, przykro mi. Nie, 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 nie. Siema, z tej strony Michmac i witam was w moim pierwszym odcinku z paczki Minecraft HERO. Zupełnie jakby to powiedział Blow. Tak, jesteśmy cali na blowowo, że tak się wyrażę, bo gramy na jego teksturpaku i na jego paczuszce modyfikacji, tak więc bez zbędnego pitolenia zakładamy nowy świat. Minecraft HERO z Michmac, ok. Survival, nic tu nie zmieniamy i tworzymy nowy świat. Tak dla informacji, nagrywam to po raz drugi, bo przed chwilą zrobiłem to samo, ale zrespiłem się na biomie śnieżnym i musiałem zaczynać nagrywać to na nowo. Poza tym mieliśmy bardzo dużo śmierci, no i postanowiłem, że nagram to jeszcze raz. Okej, a teraz jesteśmy... No jak na... Czyżby to był prawie taki sam świat. Też była dżungla i... Dobra, nieważne. O, pustynia, dobra. To już coś. Na pustyni będziemy w miarę bezpieczni, bez otwarty teren. Tak więc co? Zaczynamy od bicia drewna. Jezu, jak ja tu słyszę odgłosy. Wszystko chce mnie zabić. Dobra. Bijemy drewno. I będziemy chyba cisnęli przez tą pustynię, bo to myślę, że będzie w miarę bezpieczne. No, szybciej, szybciej. Gdybym szybciej bił to drewno. Szybciej, murzynie. Mimo iż jestem biały. Ale i tak będę murzynem. Dobra. Zrobimy sobie zaraz itemki podstawowe. I będziemy mogli wyruszać. Ha, ale to fajnie. O Jezu. To jest normalnie jeszcze gorsze dźwięki od villagerów. Ale chyba się przyzwyczaję. Jezu. O. Przykro mi, strusiu. Przynajmniej mam twoje mięsko. No to strusie takie dziwne odgłosy wydają. Nigdy bym nie powiedział, że tak strusie wydają takie dziwne odgłosy. Dobra. Patyczki już sobie zrobiłem tak. Tak jako iż jestem dosyć przezorną osobą. O Jezu, ale mi się to dziwne rozłożyło. Chwila, to się shift i dwa razy się klikało. Coś takiego, nie pamiętam. Okej, wkopujemy się, bo ja chcę stone'a wykopać. O, i tam już coś widzę, że na pustyni nam się coś zrespiło. Ale musimy uważać, bo mamy tylko 4 serduszka, no i jak się przed sekundą przekonałem, bardzo łatwo zginąć. Okej, potrzebujemy trochę kobla na itemki. Tak, na pewno się chce tu wkopywać? Dobra, już się tu wkopałem. To już tutaj też wyjdę. Tylko jeszcze dirt, no. Dajcie mi stone'a. Okej, trzeba go trochę wykopać.
Tak to nie wiem. No nie wiem, tak troszeczkę. 9 potrzebujemy na itemki, no i oprócz tego troszeczkę może było więcej. A do podsadzenia się użyjemy piasku, bo nie będę kobla marnował. Wiem, że wy pewnie dużo nie widzicie, ale uwierzcie mi, ja też tutaj dużo nie widzę, dlatego zaraz stąd wychodzimy. Okej. To wychodzimy. Hop, hop, siup. Dwie piaski chciałem powiedzieć. Ja pierdziel. Okej, czyli będzie po 3. Ach, oczywiście musiało mi zabraknąć, żeby jeszcze sobie mieczek zrobić. Dobra. Nieważne. Kilof, siekiera. Motyki nie robimy. I jeszcze robimy sobie mieczyk oczywiście, bo tutaj potworów jest wciul. Okej. Teraz to trzeba jakieś sobie uporządkować. Okej, w ten sposób. Dobra. I ciśniemy. Przez pustynię. Tu mamy jakieś... Okej. Jakieś fajnie, bo tu jest dużo takich struktur, co się generują i... W ogóle to może być spoko. Okej, mamy kaktus. Nie, kaktus nam myślę... Na nic... Nam do szczęścia kaktus niepotrzebny, więc raczej go posadzimy. Ale wiecie co, ale cegły mogą się przydać. Jeżeli będę coś chciał fajnego z nimi zbudować, no to zbierzemy. Czemu by nie? Tak, ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, bo chciałem tak po prostu nas wprowadzić. Tak, i mam nadzieję, że będę regularnie nagrywał tą serię. No bo chciałem to zrobić, ale wiem niestety, że to nie zawsze wychodzi. Cześć, słoniku. O, jeszcze mi to chciałeś. Hej, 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 ja tutaj tylko rozwalam, co tutaj się da. Okej, idziemy dalej. Cicho, słoniu, no. Cię narożnie upiekę. Okej, co my tu mamy? Jakieś gówno z kobla i sandstone, coś tu jest? Nie, nie ma nic. Jezu, ale to jest masakra, ile to jest... Mogliby coś zrobić takiego, no... Fajny to klimacik. O, tam jakiś rozwalony domek, zaraz tam pójdziemy. Fajny to taki klimacik. Wiecie co, ogólnie może jeszcze, bo ja gram chyba na normalu. Aczkolwiek przed chwilą zginąłem, no to dam sobie na easy, bo przed chwilą strasznie na tym normalu ginąłem. Tak, strasznie dużo jakichś takich właśnie penisów z kobla budują, czy... A tutaj nic nie ma. No, <laughs> kocham te dźwięki. Ach, te dźwięki, dobra. Ogólnie muszę sobie jeszcze troszeczkę to ściszyć, bo jest dosyć głośno. Może nie aż tak. O, 20% niech będzie. Okej, ciśniemy dalej i tu mamy jakiś domek opuszczony. Hop. Jest tu kto? O, lawa. Ja się tutaj... Ale się dziwnie wygenerował. Hop, hop, jest tu kto?
A, chyba nic nie ma. Właściciela nie ma w domu. Przykro mi. O, ho, ho, no proszę, piramidka. Ciśniemy. Trzeba uważać oczywiście na tą pułapkę, która tam jest, ale no ja już się nauczyłem, że ta pułapka już mi nie zaskoczy. Okej, wbijamy. Lol, jakim cudem ja tu wpadłem? Dobra. Ogólnie zrobiłbym sobie piecyk i przepaliłbym sobie to mięsko. Tak więc machniemy sobie piecyk. A, nie mam tyle kobla. Chyba że ciekawe, czy z mossy kobla to zrobię. I tak mi nie wystarczy. Fuck. Dobra, to zanim sobie to zrobimy, no to trzeba się będzie tu wkopać. Okej, tak więc się wkopujemy. I zobaczymy, co to będzie. Nie ma mobów? Nie ma. Wiecie co, przy okazji zapieprzymy TNT. Bo to jest TNT, to jest płytka i to są TNT. Rozwalimy najpierw płytkę. Okej, przy okazji zapieprzymy TNT. Nie może. O, mamy płetwy. Jak miło. W ogóle to są jakieś buty, one nie dają żadnego armora. O, żelazo, jak fajnie. A, ściągniemy, one są do dupy. Buty do dupy, no, no. No, co ja gadam? O, pięknie. Bierzemy wszystko, nie wiem na co mi to, ale przynajmniej jest żelazo. Okej, oczywiście TNT bierzemy. Nie wiem po co, ale mogą się przydać. Wszystko bierzemy, no. Potem sobie będzie trzeba plecak zrobić. Okej. Mamy sandstone'a, to się podstawiamy. Mam takie lekkie klatkowanie co jakiś czas, ale dobra. Okej. Tutaj. Okej, jeszcze. A mamy ten inny sandstone. O fuck, blef. Ja z lwem nie zadzieram. Biorę crafting table. Bo mamy tylko to surowe żarcie. Okej, to był gdzieś lew, ja naprawdę... O, owca, owca. Może właśnie, żeby... A, dobra. Zabiję, nie będę marnował żelaza na nożyczki. Come on. Trzeba pozabijać troszkę zwierzątek, nabić levela, bo ja chcę mieć więcej serduszek, bo tutaj jest taka modyfikacja, jak będziemy expić, no to... O Jezu, znowu biom śnieżny. O, mały konik! Jaki słodziak. Okej. Pomordujemy tu trochę. Przykro mi. Ale potrzebuję troszkę expa. No i oczywiście jedzonka. O, troszkę kobla odkrytego. No chodź tu! Ojejku. Bo muszę coś troszeczkę zmniejszyć. Ogólnie tutaj. Tutaj coś muszę sobie troszkę pozmniejszać, żeby mi tak nie klatkowało. Dobra, chodź tu. Chodź tu! Co to jest za zlagowana świnia?
Dobra, skillofa. Nieważne. Ogólnie dobra, mamy 3 wełny, to warto sobie skraftować łóżko, żeby nam ta wełna nie zajmowała miejsca. Tak więc hop. I chyba zaraz... O Boże, <laughs> co ja zrobiłem? Mamy sobie nie zajmować miejsca, a tu siup, robimy sobie półpłytki. Brawo. Nie, okej, już przydałaby... O fuck. O, chyba akurat będziemy mogli się przespać. A nie myślałem, że noc zapada. Ciekawe, która jest godzina. Nie wiem, czy to w ogóle gdzieś pisze. Tak, ciekawe właśnie za ile noc zapadnie. Nie, przydałby się zegarek. Ale w Minecrafcie, żeby go skraftować, potrzeba złota. Okej, myślę, że tu możemy się wkopać na chwilkę. Przepalimy sobie jedzonko. Co mamy 8 żelaza, można by było sobie coś ciekawego zrobić. Na przykład jakąś klatę, żeby mieć armor. O, to będzie... To starczy akurat na klatę, więc... No i chyba zrobię sobie dołek, gdzie wywalę niepotrzebne mi itemki. Bo trochę takich mam, na przykład tak. Płytka naciskowa jest mi do szczęścia niepotrzebna. To też. Nie wiem, to może się przydać, ale to jest nikomu niepotrzebne. Tu Mossy Stone też nie. Wiecie co? No i resztę sobie zostawię, że tak powiem. O. What the f... To terrorystka. Myślałem, że już noc zapada. Dobra. Ogólnie zrobimy sobie piecyk. Przepalimy żarcie, a jeżeli będzie trzeba, zostaniemy tu na noc. Warto byłoby się przespać i zacząć nowy dzień, żeby nam się potworki nie respiły, bo z tym życiem, co ja mam... O, przydadzą się te przynajmniej te półpłytki do przepalenia jedzonka. Okej, chyba... Tak, chyba noc zapada. Mówię, tak jak już mówiłem... Aż jeszcze to nam jest potrzebne. Z tyloma serduszkami to ja tutaj nie mam szans z tym cholerstwem, co się będzie spawnować. Okej, potrzebujemy te i jeszcze przepalimy mięso od strusia. Nie wiem, tak widzicie, ciągle mi się wydaje, że albo słońce zachodzi, albo nie. A, teraz zachodzi. Okej, to ja tu się lepiej zamuruję i sobie zrobię kącik do spania. Tak więc zaraz sobie postawimy tutaj łóżko, tylko musimy... Lol, ale dziwny dźwięk. Chyba nieważne. Okej, ja tutaj teraz nie będę dużo widział. Ale to ważne, żeby teraz to cholerstwo się nie spełniło, tak więc kładziemy sobie łóżeczko.
Okej, i kładziemy się spać. Okej, widzicie, jak widzicie tu na czacie jest napis, że właśnie jest ten mod Heart Containers. Okej, trzeba zobaczyć, czy jest bezpiecznie na zewnątrz. W ogóle w złą stronę chyba. Tutaj jest nasz sandstone. Okej, i chyba jest w miarę bezpiecznie, my tu się jeszcze wyekwipujemy. Okej, mamy mięsko, tak więc je sobie zjemy. Skraftujemy sobie klatę. Okej. No i myślę, że możemy ruszać. Bierzemy łóżko. Wszystko, co jest nam potrzebne. Ruszamy. Mówię, warto by byłoby na czymś podekspić, bo wywalimy ten sandstone, bo on... Fuck. Okej. Nie ma cholerstwa. Nie widzę. Tam coś widziałem, tam coś jest ciekawego, to tam teraz się udamy. To tam, to jest nam nie jest potrzebna. Chwila. Trzeba naprawdę uważać, bo ja nie chcę teraz zginąć. Teraz wreszcie mi się udało coś nagrać. Okej, tu mamy świnki. Świnki warto wymordować. Tam mamy kolejny domek. Okej, trzeba pozbierać naprawdę żarcie, a może przy okazji doda nam to jakieś serduszka. Ale jak się bije te mopki, to jest jeszcze lekko zbagowane. Jezu, już myślałem, że węża uderzyłem. Wąż pewnie by mnie tu zadziobał. Okej, będę musiał ogólnie jeszcze pogrzebać troszeczkę. Okej, i mamy... Ha. To nie było trudne, wystarczyło pierwszy level wbić. O, fuck. Tu jest... Okej, przykro mi. Nie, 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 nie! Fuck! Nie! Nie! Nie, nie. Fuck. Dobra. Lecimy po nasze itemasy. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. Ogólnie powinniśmy mieć dead pointa. Tylko no... Fuck. Naprawdę się nam nie robią dead pointy? Fuck. Ups, to coś walnąłem jakiś. Okej, nie wiem, po co ja tu walnąłem. Potem go sobie usuniemy, ale teraz lecimy po nasze itemasy. To było w tamtą stronę. Okej, tak więc widzimy się już, jak zdobędziemy itemasy nasze. Okej, ziomeczki, już jestem, wróciłem, mam nasze itemki. I what the fuck, ale miałem laga. Chyba gdzieś tu, kurde, słyszałem tego ziomeczka, co nas zabił. O, slime ball. Ej, kurde, przydadzą się. Gdzieś tu tego skubańca słyszałem, ale go nigdzie nie widziałem. Może to i lepiej. O, kozy, które zjedzą. What the fuck? Dobra, ja tego nie widziałem. Okej, gdzie jest ten skubaniec, który nas zabił, bo... Ogólnie czekaj, chwila. Mam wszystkie itemy? Łopaty nie mam. Nie mówcie, że on mi łopaty gdzieś. Gdzie jest moja łopata, skubańcu?
Przez niego łopaty O, nie, dobra, tu mam jeszcze rzeczy. O lol, tyle itemów chciałem zostawić. Okej, ja w ogóle nie widzę tego skubańca, co właśnie nas zabił. Okej, teraz chyba mamy już większość naszych itemów. Okej, lecimy. Tu jest Big Cat, ale to nie jest Big Cat. O fuck, tam są jeszcze jakieś. Okej, założymy nasze płetwy i nie wiem, co popłyniemy tam na tamtą górę. W płetwach się bardzo szybko pływa. Okej, a na wodzie nas nie złapią. No może na tej górze będziemy bezpieczni, no i o, widzę też węgiel, przyda nam się węgiel oczywiście. No i może gdzieś tutaj będzie coś, gdzie może warto byłoby się osiedlić. Okej, tam widzę, znaczy no chyba nie będę się na pewno osiedlał przy biomie śnieżnym, bo to chyba... Okej, w ogóle przetestujemy, czy mamy Treecapitator. Mamy Treecapitator, więc sobie zbierzemy troszkę drewna. Chciałem przetestować, czy działa. Ale jak widzicie, działa znakomicie. Okej, poszło. Troszkę drewna zawsze się przyda. Okej. Nie wiem, czy sobie tego nie wyłączę, że jak chmura zachodzi, to nam się robi ciemniej. Bo mnie to troszeczkę irytuje, ale nieważne. Dobra, idziemy do tego węgla, bo ja chcę węgiel. Okej, Michmac parkurowiec. Okay, idziemy po węgiel. Okej, mamy węgiel. Ciśniemy. Wiecie, co zawsze się przyda. Zwłaszcza, iż mamy modyfikację Dynamic Lights, dzięki której będziemy mogli z jedną pochodnią przemierzać całe kopalnie. No po prostu to tak działa, że jeżeli jest ciemno i trzymamy pochodnię w ręku albo ją wyrzucimy z ekwipunku, to ona będzie świeciła. To myślę, że jest spoko. O, właśnie na węglu można nieźle tych serduszek sobie zarobić. Okej, jak będzie trzeba, co zrobimy sobie pochodnie, na razie nie trzeba i ja bym wszedł na tą górę. Myślę, że tu się nie będziemy osiedlać, więc spokojnie mogę się podsadzić. No w nocy będzie masakra, ale żeby dotrwać tu do nocy, to my mamy za mało życia. To może być dużo rzeczy, które chcą nas zabić. Tam na przykład ten kot, on ma aż... O fuck, nie. Ja go nie ruszam. I Jezu, ale tu są dźwięki dziwne. O, to już wygląda bardziej przyzwoicie. Myślę, że zejdę na dół i zobaczę. O, tutaj come on. O fuck! Okej, ziomeczki, jak widzicie, dotarłem do miejsca naszej jakże głupiej śmierci, ale to... Ja będę strasznie tutaj ginął w tej serii, no bo jak już tak ginę, jak nie było żadnego właściwie starcia jeszcze z potworami. Ojejku, ale lekko coś przyleżyło. Dobra, zakładamy nasz ekwipunek. What the fuck? Ale klatkowanie. Co się dzieje?
Czekajcie, sprawdzę, o co chodzi. Okej, już jestem. Tak, może jest troszkę lepiej, chociaż no coś nadal laguje. Ale dobra. No, najgorsze jest to, że robi się noc, a jeszcze nie ma wszystkich itemków, come on. Tu będę musiał się przespać chyba. Tylko nie chcę stracić niektórych itemków, które tu mogą gdzieś leżeć. Tak, tu jeszcze widzę, że coś leży. Ło. Dobra, i ja się lecę przespać, bo teraz mnie tu coś zabije. Ja się tu wszystkiego boję. Wilkołaki już się tam chyba robią. No, tak więc to nie jest dla mnie. Dobra, spokojnie. Spokojnie. Ojejku. 2 FPS, no, no, no pięknie. Okej, siema. Ja wróciłem po cięciu, niestety musiałem ponownie odpalić całą paczkę. Nie wiem, coś, jakiś dziwny glitch. Okej, tak więc musimy się teraz przespać. Niestety to cholerstwo nam się już całe zespawnowało. Ale dobra. Trzeba poczekać, aż to się wszystko spali i w ogóle. Ale myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby zakończyć nasz pierwszy odcinek z Minecraft Hero. Taki troszeczkę krótszy, myślę, to nie wiem, jak wyszło, wyjdzie w montowaniu. Ale myślę, że następny już będzie troszeczkę dłuższy i będziemy kontynuować naszą przygodę. Mam nadzieję, że bez zgonów, ale w tym chyba <laughs> też jesteśmy podobni do Minecraft Blowa. On też ciągle ginie. Tak więc do zobaczenia, cześć, siemanko i na razie.